Kapitan drużyny Zamku Gołańcz po meczu z Osiekiem. Chcemy w ogóle rozmawiać o tym meczu, czy nie bardzo?
Ciężko rozmawiać po takim meczu. Mecz ewidentnie nam nie wyszedł, ale też trzeba docenić przeciwnika. Naprawdę zagrali dzisiaj bardzo dobre spotkanie. Trzymali nas w bloku, bardzo dobrze czytali grę naszego rozgrywającego, więc no też nie można im umniejszać. Bardzo dobre spotkanie rozegrali, a my troszeczkę nie dojechaliśmy dzisiaj na ten mecz.
Dobra, jeśli o tym meczu w takim razie nie porozmawiamy, a o całym sezonie, jakie macie jakieś takie cele postawione?
O całym sezonie. Generalnie my jesteśmy zespołem seniorów. Różnie u nas to wygląda też, jeśli chodzi o składy. Niestety myśleliśmy, że dzisiaj uda się przełamać klątwę wyjazdów. No niestety nie poszło. Na razie punktujemy tylko u siebie. Stąd też się cieszę, bo za 2 tygodnie będzie niezwykle ważny mecz u nas z Wieleniem. Cel jest prosty, być na razie w czwórce, dostać się do playoffów, a później zobaczymy, co będzie dalej.
Jakby pan coś powiedział w ogóle o klubie Zamek Gołańcz. Tak jak ja jestem z Poznania, wiem tylko, że taki klub jest, ale coś więcej, kto go tworzy, skąd wy się, że tak powiem, wzięliście w trzeciej lidze?
Jasne. Jesteśmy grupą, jakbyś tak powiedzieć, amatorów, która grała tutaj w amatorskich ligach, głównie w Wągrowcu. Jest część chłopaków, która liznęła siatkówki na poziomie tam trzeciej ligi, będąc w czasach studenckich, głównie w Poznaniu właśnie. Mamy jednego wychowanka z Piły również i były możliwości utworzenia sekcji siatkówki właśnie przy klubie GKS Zamek Gołańcz. Znalazły się pieniądze, stąd podziękowania tu również dla gminy Gołańcz, bo gmina Gołańcz jest głównym sponsorem, jeśli chodzi o nasz zespół. Oprócz tego podmioty zewnętrzne, firmy zewnętrzne, które również dorzuciły trochę do źródełka, że tak powiem. No i się bawimy już drugi sezon. Na razie tylko mamy seniorów. Oprócz tego w Wągrowcu przy współpracy z Damianem Lisieckim utworzyliśmy sekcję klubu sportowego Mocni Razem. Będziemy próbowali też tutaj dzieciaków gdzieś tam wypuścić na szerokie wody. Może się uda, zobaczymy. Już dwóch naszych wychowanków w tym momencie, w tym sezonie gra w UKS Jedynce. Jedna dziewczynka gra w KS Wolej Piła, także po roku prowadzenia sekcji z dzieciakami już są pierwsze efekty i mamy nadzieję, że gdzieś tutaj w powiecie wągrowieckim ta siatkówka się rozwinie na wyższym poziomie.
No właśnie, bo tutaj taka trochę dziura jest, jeśli chodzi o siatkówkę młodzieżową, oprócz oczywiście Piły, wiadomo. Czyli jest szansa na to, że w Wągrowcu powstanie jakiś silny też ośrodek młodzieżowy.
Nie chcę wyciągać tak dalekich wniosków. Na razie robimy swoje. Mamy nadzieję, że uda się to rozwinąć na trochę wyższy poziom. Czekamy również na halę, bo jest w tym momencie budowana pełnowymiarowa hala, gdzie będzie możliwość utworzenia trzech sektorów, więc to też nam ułatwi ewentualny rozwój tej sekcji młodzieżowej. No i zobaczymy.
W takim razie tego życzę. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Kapitan Orła Osiek, krótko też zaczniemy od dzisiejszego meczu. Czy zdecydującym argumentem na dzisiejszy mecz był wasz blok? Tak przynajmniej mi się zdawało.
Zgadza się, nasi środkowi zablokowali bardzo dużo razy dzisiaj przeciwnika. Myślę, że też kluczem była dobra zagrywka. Odrzuciliśmy przeciwnika od siatki. Jakieś założenia taktyczne wykonaliśmy przed rozpoczęciem spotkania i myślę, że to nam ułatwiło odpowiedni blok wtedy, tak, podczas naszego całego spotkania.
Zawsze to jest taka gorąca atmosfera na trybunach jak dzisiaj?
Zgadza się, tak. Staramy się tutaj jak najwięcej kibiców przyciągnąć. Mamy nadzieję, że na kolejnych meczach będzie jeszcze więcej kibiców. Też tutaj nie ukrywam, że Gołańcz leży blisko Osieka i tak chłopacy też to nazywają jako małe derby tutaj między nami i na pewno tutaj gorąca atmosfera też była z tego powodu. Chłopacy też się dzisiaj podwójnie zmotywowali, no i myślę, że jakoś to fajnie wyglądało z naszej strony dzisiaj.
Ale atmosfera przyjazna, nie typowo derbowa.
No tak, dużo mamy, jak było widać na trybunach młodzieży. Dużo dzieci do nas przyjeżdża, nawet z innych szkół tutaj z terenu powiatu pilskiego, żeby nas dopingować i głównie tutaj nasi kibice mają niską średnią wieku, ale też zdarzają się byli siatkarze, którzy już są, jakby tak powiem, odbojami i często też przychodzą na nasze mecze.
I teraz zapytam to, zapytałem kapitana z Gołańczy, skąd się wziął klub Orzeł Osiek, kto u was gra, skąd macie zawodników?
No zawodników mamy troszeczkę tutaj z Osieka, też staramy się, żeby było jak najwięcej tych ludzi tutaj miejscowych. Praktycznie nasi tutaj zawodnicy pochodzą z terenu powiatu pilskiego, z okolicznych miejscowości jak Wysoka, tutaj Dębówko. Są to też zawodnicy, którzy grają u nas już w amatorskiej drużynie, którą już mieliśmy bodajże 10 albo 12 lat temu, graliśmy w Lidze Bydgoskiej. Są to osoby, które grają już 12 lat, także my uważamy je jako swoje. Fajna też osoba, mamy fajnego jednego zawodnika, jest to Denis Marczenko, jest to rodowita osoba, która pochodzi z Ukrainy. Ma już troszeczkę lat na swoim karku, 41, nie wypominam tutaj oczywiście jemu wieku, ale jak widać na boisku cały czas daje radę i jest naszym głównym motorem napędowym naszej drużyny. Obecnie mieszka w Bydgoszczy, mamy dwóch zawodników z Bydgoszczy, a reszta jest tutaj miejscowa.
Macie jakieś konkretne cele na ten sezon, czy po prostu gracie sobie dla fanu i fajnie byłoby wejść do czwórki?
Oczywiście, że mamy jak najwyższe cele, zawsze sobie takie zakładamy przed sezonem. Mamy nadzieję, że awansujemy do tej czwórki. Tutaj warto też powiedzieć, że początek sezonu w tym roku mieliśmy bardzo słaby, 3 mecze, które graliśmy jako pierwsze, przegraliśmy. Często nam się to zdarza z sezonu, w każdym sezonie właśnie przegrywamy te pierwsze mecze.
Tutaj już praktycznie na naszej sali przegraliśmy po bardzo wyrównanym meczu z liderem z Tarnowa Podgórnego. Także na razie uważamy, że Tarnowo Podgórne jest bardzo dobrym przeciwnikiem i mam nadzieję, że będziemy z nimi jeszcze mieli okazję zagrać w tym sezonie.
Tego życzę, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.